W pierwszej kolejności chciałabym podziękować wszystkim, którzy słuchają moje filmiki, odwiedzają moją stronę. Zapraszam również na mojego bloga annacitko kropka blogspot kropka p l, gdzie jeszcze szerzej staram się omawiać niektóre kwestie i zwracać uwagę Waszą na niektóre ważne sprawy. Dzisiaj, moi drodzy, chciałabym Wam poopowiadać o tasiemczycy, teniozie i cysticerkozie. Tasiemczyca zgodnie z nazwą jest chorobą, inaczej tenioza, od łacińskiej nazwy tenia tasiemca, jest chorobą powodowaną przez tasiemca. Tasiemca uzbrojonego bądź tasiemca nieuzbrojonego. Tasiemca uzbrojonego tenia solium lub po łacinie tenia solium, tasiemiec uzbrojony, lub tenia saginata, czyli tasiemca z kolei nieuzbrojo, nieuzbrojonego. I tenioza jest chorobą jelita cienkiego. Warto, żebyście wiedzieli, że jest to choroba jelita cienkiego. Natomiast cysticerkozę wywołuje postać larwalna tegoż tasiemca zwana wągrem i od nazwy larwy wywodzi się druga jak gdyby nazwa tej choroby, to jest wągrzyca. Obydwie choroby są spotykane na całym świecie, endemicznie w Meksyku i innych krajach Ameryki Łacińskiej, w Chinach, Indiach, Tajlandii, Tajwanie i Korei. Okazuje się, że dojrzały tasiemiec uzbrojony osiąga długość od dwóch do siedmiu metrów, zwykle cztery metry i szerokość sześć milimetrów. Jego skoleks jest prawie kulisty, z czterema przystawkami o średnicy około jednego milimetra i z ryjkiem z podwójnym wieńcem haków, gdzie w pierwszym rzędzie haki są dłuższe niż w drugim rzędzie. Całe ciało tasiemca uzbrojonego składa się z mniej niż tysiąca członów proglotytów i ze względu na segmentowaną budowę nazywa się je strobilą. Dojrzały człon tenia solium, czyli tasiemca uzbrojonego, różni się od tego samego rodzaju tasiemca nieuzbrojonego tenia saginata kilkoma cechami morfologicznymi. To jest liczbą jąder, dodatkowym płatem jajnika oraz brakiem zwieracza pochwy. Człony maciczne obydwu gatunków różnią się też liczbą odgałęzień macicy. U tenia solium występuje siedem trzynaście, zwykle dziewięć odgałęzień po każdej stronie głównej pnia macicy, natomiast jaja są uwalniane na przednim końcu macicy i tymi jajami, to jest istotne, tutaj podkreślam, bardzo dla Was istotne, jajami zarażają się żywiciele pośredni, pośredni. Tymi żywicielami pośrednimi są zwykle świnie, ale też człowiek i niektóre gatunki zwierząt. Na przykład mogą to być małpy, dziki, niedźwiedzie brunatne, lisy, psy, koty, króliki, zające i szczury. Czyli co jest, co jest tym żywicielem pośrednim? Jeszcze raz powtarzając, dla tasiemca uzbrojonego, bo to koniecznie musicie wiedzieć, czyli są to przede wszystkim świnie. W następnej kolejności inne gatunki zwierząt, czyli małpy, dzikie, dziki, niedźwiedzie brunatne, lisy, psy, koty, króliki, zające, szczury. I teraz w ich przewodzie pokarmowym pod wpływem soku jelitowego pełkają otoczki jajowe, uwalniają się larwy, larwy te są zwane onkosferami i wytwarzane przez nie enzymy lityczne i haki, czyli to tasiemiec uzbrojony, on wytwarza haki i teże haki umożliwiają przechodzenie przez ścianę jelita do naczyń i następnie z krwią jest on przenoszony do różnych narządów. Ze względu na występowanie elastycznej osłony onkosfery mogą zmieniać swój kształt i to ułatwia ich wędrówkę przez naczynia krwionośne, nawet o małej średnicy. U zwierząt one najczęściej umiejscowiają się w mięśniach języka, żuchwy, szyi, łopatki, przepony, w sercu. Natomiast u człowieka lokalizują się głównie w mózgu, w gałce ocznej, w skórze, rzadziej w sercu, płucach, wątrobie, w nerkach, w rdzeniu kręgowym. Czyli powtarzając, u zwierząt najczęściej te larwy umiejscowiają się w mięśniach języka, żuchwy, szyi, łopatki, natomiast u, e, u człowieka one najczęściej osiedlają się w mózgu, gałce ocznej, skórze, rzadziej w sercu, płucach, wątrobie, nerkach i rdzeniu kręgowym. I teraz w ciągu sześćdziesięciu do siedemdziesięciu dni przekształcają się w larwę, tak zwaną cysticercus cellulose, natomiast dalszy rozwój tasiemca przebiega u żywiciela ostatecznego po zjedzeniu mięsa żywiciela pośredniego, czyli mięsa na przykład świni, najczęściej świni zawie-, zawierającego larwę, czyli w mięśniach, generalnie najczęściej w tych mięśniach właśnie świni dochodzi do lokalizacji tegoż tasiemca. I teraz w jelicie człowieka wynicowuje się skoleks hakami, taki tasiemiec przyczepia się uzbrojony do ścian jelita i po kilku tygodniach rozwija się w postać dorosłą, która to postać dorosła może przeżywać tam wiele lat, nawet dwadzieścia pięć.
Czyli, moi drodzy, postaciami inwazyjnymi dla tasiemca uzbrojonego są zarówno jaja, jak i larwy. W przypadku zarażenia jajami rozwija się cysticerkoza, natomiast w przypadku zarażenia larwami tasiemczyca. I teraz jaja mogą dostać się do organizmu człowieka w różny sposób. Może to być tak zwana egzoinwazja, może być to autoegzoinwazja bądź autoendoinwazja. Jeżeli chodzi o egzoinwazję, to ona występuje wówczas, gdy całe jaja lub całe proglotyty maciczne zostają zjedzone wraz z zanieczyszczonym pokarmem lub połknięte z wodą. Autoegzoinwazją z kolei mamy do czynienia wówczas, kiedy zarażenie następuje drogą pokarmową jajami lub dojrzałymi proglotytami pasożytującego już w tym czasie tasiemca oraz możemy mieć do czynienia z tak zwaną autoegzoinwazją. Ona występuje wówczas, gdy człony maciczne na skutek ruchów antyperystaltycznych dostają się do dwunastnicy lub żołądka, gdzie uwalniają się jaja, a z jaj uwalniają się onkosfery. Do zarażenia wągrem warto o tym, o tym wiedzieć. Dochodzi w czasie spożywania niedogotowanego lub surowego mięsa wieprzowego bądź sporadycznie innego żywiciela, żywiciela pośredniego, w którym występują te postacie larwalne. Wągry giną w wysokiej temperaturze podczas gotowania i w niskiej temperaturze, w temperaturze minus dziesięć stopni, która jest utrzymywana przez cztery dni. Największą częstość zarażeń stwierdza się, największą częstość zarażeń stwierdza się u ludzi, którzy żyją w złych, w złych warunkach sanitarnych i tam, gdzie jest na przykład woda, gleba są skażone kałem człowieka lub świń. Cysticerkoza natomiast występuje u, do rozprzestrzeniania się dochodzi do, po spożyciu zanieczyszczonego jajami pokarmu i o tym też decydują tutaj zaniedbania higieniczne. Czym objawia się tenioza? Objawy kliniczne tejże choroby są niespecyficzne, występują tu zaburzenia trawienne, to jest biegunki lub zaparcia, nieraz naprzemienne, nudności, bóle głodowe brzucha, utrata apetytu może występować. Czasami obserwuje się anemię, niedokrwistość, perforację jelit. Natomiast eozynofilia, czyli ta liczba, poziom granulocytów kwasochłonnych we krwi sięga do trzynastu Ale też warto wiedzieć, że metabolity tasiemca mogą powodować tak zwane skórne odczyny alergiczne, czyli tak zwane pokrzywki. Jeżeli natomiast chodzi o cysticerkozę, to wągry mogą występować praktycznie w każdym narządzie. Czyli mówimy o cysticerkozie, czyli mówimy o wągrach, czyli o postaci tej larwalnej tego tasiemca, czyli tej postaci, ta postać larwalna nazywana jest wągrem, czyli tu mówimy o cysticerkozie, jeżeli chodzi do zakażenia się wągrem. I u człowieka wągrzyca mózgu stanowi od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sześciu procent wszystkich przypadków cysticerkozy, zaś gałki ocznej od trzynastu do czterdziestu sześciu procent. Natomiast kształt i wielkość wągra zmieniają się w zależności od miejsca lokalizacji u człowieka. Na przykład wągry w mózgu są kuliste o średnicy od ośmiu do dziesięciu milimetrów, w mięśniach owalne, nieraz silnie wydłużone. Objawy kliniczne w cysticerkozie zależą one od liczby, lokalizacji larw, ale także od ich wielkości. Natomiast wągrzyca ośrodkowego układu nerwowego jest najgroźniejszą chorobą spowodowaną przez tenia solium, tasiemca uzbrojonego. Przy lokalizacji wągrów w skórze i w tkance mięśniowej zaczynają pojawiać się liczne ruchome, okrągłe i bolesne guzy o średnicy około dwóch centymetrów, gdy są w pełni rozwinięte. Natomiast gałce ocznej w komorach mózgu, w przestrzeni podpajęczynówkowej i rdzeniu kręgowym wokół cyst nie tworzy się włóknista otoczka, natomiast w innych miejscach lokalizacji larwa jest otoczona tkanką włóknistą żywiciela i taka budowa pozwala na skuteczne chirurgiczne usunięcie larwy z tkanki człowieka. Ze względu na to, że żywe cysty nie wywołują odpowiedzi zapalnej przez okres czterech do pięciu lat, nie obserwuje się zwykle u pacjentów objawów nasuwających podejrzenie inwazji tenia solium, czyli często choroba może przebiegać bezobjawowo. Ale co ciekawe, na przykład występowanie wągrów w śródmózgowiu może powodować objawy zespołu Parkinsona. U osób, których rozpoznaje się neurocysticerkozę, czyli cysticerkozę z tymi objawami neurologicznymi, notowane są zaburzenia psychiczne, przede wszystkim depresję, natomiast w mózgowej postaci cysticerkozy dodatkowo wągry mogą też umiejscawiać się w okolicach również oczodołu. I wówczas mamy do czynienia z tak zwaną postacią oczną cysti, cysticerkozy.
Rozpoznanie choroby, czyli są znane różne metody laboratoryjne, test, metody laboratoryjne, w kale też stosuje się metody wykrywania tenia solium. Natomiast jeżeli, jeśli chodzi o zapobieganie chorobie, tutaj okazuje się, że skuteczność działań profilaktycznych zależy od wiedzy ludzi na temat sposobów rozprzestrzeniania się tegoż tasiemca i przestrzeganie higieny zapobiegające zarażeniu jajami, które znajdują się w zanieczyszczonej wodzie lub pożywieniu, dobre warunki sanitarne ludzi i jedzenie wieprzowego mięsa gotowanego. One mają zasadnicze znaczenie w ograniczaniu zachorowań na teniozę i cysticerkozę. W ogniskowych zmianach można również zastosować leczenie chirurgiczne. Teraz przejdziemy z kolei do drugiego z rodzajów tasiemca, to jest tasiemca nieuzbrojonego, Tenia saginata. Występują kosmopolitycznie, natomiast wysoka prewalencja obserwowana jest w Ameryce Południowej, Wschodniej i Zachodniej Afryce, południowo-wschodniej Azji oraz środkowej południowej Europie. W Polsce tasiemczyca jest rzadką chorobą. Dojrzały tasiemiec nieuzbrojony okazuje się, że jest dłuższy od uzbrojonego. Długość jego ciała najczęściej wynosi około pięciu metrów, natomiast spotykano okazy sięgające do dwudziestu pięciu metrów długości. Liczba proglotytów waha się w granicach od tysiąca do dwóch tysięcy. Skoleks w przekroju poprzecznym jest kwadratowy. Proglotyty dojrzałe są szersze niż dłuższe, zaś maciczne znacznie węższe niż dłuższe. Z jaja tasiemca nieuzbrojonego, zjedzonego przez żywiciela pośredniego, w tym przypadku głównie bydło. Jak widzicie, przy tasiemcu uzbrojonym tym żywicielem pośrednim najczęściej były świnie. Tutaj natomiast żywicielem pośrednim najczęściej jest bydło. I w dwunastnicy uwalnia się tak zwana onkosfera, która następnie przez ścianę jelita przedostaje się do naczyń krwionośnych lub chłonnych, a wraz z krwią do mięśni. Najczęściej onkosfery osiedlają się w mięśniach żuchwy, szyi, przełyku, języka, międzyżebrowych i w sercu. Po dwóch, trzech miesiącach rozwija się drugie stadium larwalne, zwane wągrem bydlęcym. I człowiek jest jedynym żywicielem ostatecznym tego gatunku tasiemca. Po zjedzeniu mięsa z wągrem w jelicie cienkim po dwóch, trzech miesiącach rozwija się postać dorosła tasiemca. Proglotyty odrywają się od strobili pojedynczo, dziennie od pięciu do dziewięciu ich się odrywa. Mają zdolność wypełzania z otworu odbytowego i samodzielnego poruszania się w środowisku zewnętrznym. U osób aktywnych w ciągu dnia odbywa się to w godzinach od piętnastej do dwudziestej i te proglotyty mogą być również wydalane z kałem.
Na skutek skurczu mięśni wora powłokowo-mięśniowego z macicy wydostają się jaja. Jeśli chodzi o epidemiologię, to głównym żywicielem pośrednim tasiemca nieuzbrojonego jest bydło, natomiast wągry rozwijają się także u innych gatunków zwierząt, na przykład u owiec, kóz, reniferów, żyraf, lam. Żywiciele pośredni zarażają się podczas wypasania na terenach zanieczyszczonych kałem człowieka. Jaja mogą być przenoszone w innych też miejscach za pośrednictwem owadów koprofagicznych. Do człowieka dostaje się pasożyt wraz z surowym, tak zwanym tatarem lub niedogotowanym mięsem, w którym znajdują się larwy. Na ogół obecność tasiemca nieuzbrojonego jest dobrze tolerowana przez człowieka. Brak specyficznych objawów w tej chorobie. Tasiemczyca przebiega z zaburzeniami pokarmowymi, czasem ostrymi jelitowymi obstrukcjami czy niedrożnością jelit. Często występują biegunki, bóle głodowe z uczuciem ssania lub ucisku, natomiast u dzieci może występować brak apetytu, brak przyrostu masy ciała, zaburzenia wzrostu i uczucie osłabienia. Produkty przemiany tasiemca wywołują reakcje skórne w postaci pokrzywki, podenerwowanie, brak koncentracji. Znane są przypadki występowania tenia saginata w macicy i powodującego pomenopauzalne krwawienie. <clears throat> Natomiast proglotyty wydostają się przez odbyt w ciągu dnia, <clears throat> w ciągu dnia. I jakie są metody zapobiegania tejże chorobie? Diagnostyka laboratoryjna natomiast opiera się głównie na badaniu kału. Metody zapobiegania. Czyli mięso używane do sporządzania tatara powinno być oczywiście badane weterynaryjnie na obecność larw. Zaleca się spożywanie mięsa gotowanego. Temperatura pięćdziesiąt sześć stopni niszczy larwy tego tasiemca. Mrożenie mięsa w temperaturze minus dziesięć stopni przez pięć dni zabija larwy. Bydło natomiast nie powinno być wypasane na łąkach, które są zanieczyszczone kałem człowieka. Jaja tasiemca nieuzbrojonego mogą przeżyć sto pięćdziesiąt dziewięć dni na trawie na wolnym powietrzu i trzydzieści trzy dni w wodzie, natomiast w temperaturze od czterech do pięciu stopni przeżywają one od sześćdziesięciu pięciu do stu sześćdziesięciu ośmiu dni. Bardzo, bardzo dziękuję Wam za uwagę.